Do Fortnite'a właśnie trafiła ogromna aktualizacja, a wraz z nią cała współpraca z Power Rangers, możliwość zmiany w Megazorda, ogrom nagród dla wszystkich, specjalny tryb gry z czatem zbliżeniowym, nowe skiny i zmiany na obecnej wyspie oraz jak zawsze ogrom zmian, nowości i darmowych nagród, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za 300 fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no bo jak sami widzicie, do tej pory ponad 50% z was tego nie robi, no i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych nowości, bo jak sami chwilkę temu słyszeliście, dokładnie dzisiaj rano do Fortnite'a została wprowadzona trzecia wielka aktualizacja obecnego sezonu czwartego, która jak zawsze wprowadziła nam do gry ogrom zmian, nowości, no i oczywiście nagród dla graczy. Dzisiaj, tak jak obiecałem wam wczoraj, zrobię wam całe jej podsumowanie, a zaczniemy sobie je od nowości w trybie podstawowym, bo jak zawsze było ich tam najwięcej, a jedną z pierwszych i tak naprawdę najważniejszych to oczywiście współpraca z Power Rangers. Zaraz po wydaniu tej dzisiejszej wielkiej aktualizacji do Fortnite'a została wprowadzona cała współpraca z Power Rangers, dzięki której gracze otrzymali dostęp do sekretnego skina karnetu bojowego i jego przedmiotów tych w tle, a dodatkowo na wyspie czeka na nas kilka bardzo fajnych nowości. Przykładowo od dzisiaj na mapie jest dostępny nowy pistolet z Power Rangers, ten, którego macie widocznego na ekranie w tle, ale nie tylko, ponieważ dodatkowo gracze w trakcie meczu mogą zmienić się w potężnego Megazorda, tak jak w Supermana, ale nie do końca tak jak w Supermana. Megazord to postać, która dokładnie zawiera 5 miejsc siedzących na swoim pokładzie i gdy wchodzicie tam solo, do waszego zespołu trafia 4 rangerów, gdy jest was dwóch, trafia 3 rangerów i tak dalej, i każdy z drużyny może korzystać z różnych zdolności od Megazorda. Przykładowo mamy tam dostęp do uderzenia tym wielkim mieczem, co było widoczne na zwiastunie, dodatkowo są tam rakietnice przy głowie i wiele innych, których wam tutaj nie zdradzę do końca, abyście sami mogli sobie obadać tego wielkiego giganta, który jest dostępny już teraz na wyspie Fortnite. W momencie, gdy nagrywam dla was ten odcinek, nie jestem w 100% pewny, czy Megazord jest dostępny w każdym pojedynczym meczu, czy ma jakiś określony procent szans na pojawienie, ale mimo wszystko jest to jedna z lepszych współprac, jaka trafiła do gry w obecnie trwającym sezonie. Ale spokojnie, bo to na pewno nie najlepsza nowość, jaka została wprowadzona do Fortnite'a wraz z tą dzisiejszą wielką aktualizacją, ponieważ poza całą współpracą z Power Rangers do Fortnite'a dokładnie dzisiaj został udostępniony całkowicie nowy tryb gry. Twórcy gry jeszcze przed wydaniem tej wielkiej aktualizacji poinformowali nas, że do Fortnite nadchodzi nowy tryb gry o nazwie Delulu, tak dokładnie Delulu jest to oficjalna nazwa tego trybu i co ciekawe, jest to tryb zwykły Battle Royale zero budowania, ale z kilkoma bardzo ważnymi zmianami. Jedną taką jest przykładowo czat zbliżeniowy, który działa tak, że czym bliżej znajdujemy się danego gracza, tym lepiej go słyszymy, a w miarę oddalania się od niego jego głos ucicha i tak widzowie, w trybie tym każdy gracz będzie mógł ze sobą gadać podczas trwania rozgrywki. To jednak nie wszystkie jego funkcje, lecz zanim sobie przejdziemy do kolejnych jego funkcji, wypadałoby powiedzieć, kiedy tryb ten zostanie dodany do gry i widzowie, słuchajcie, tryb ten trafi do gry na ten weekend teraz od 19 września godziny 15 do 22 września tej samej godziny i potem w kolejnym tygodniu też od piątku do niedzieli. Co jednak ciekawe, ja sam wraz z innymi twórcami internetowymi będę miał dostęp do tego trybu przedwcześnie i już dzisiaj będę mógł dla was go przetestować na żywo na live'ie, który startuje o 19, a jutro tryb ten będzie dla wszystkich i zrobimy sobie z niego może jakieś gry z widzami, a dzisiaj ja sam będę grał na nim na live'ie. Ale wracając do jego funkcji, to tak, poza tym, że tryb ten będzie posiadał coś takiego jak czat zbliżeniowy, dodatkowo będzie troszeczkę inną wersją Battle Royale, ponieważ gracze będą mogli łączyć się tam w drużyny z innymi, ale co ważne, tylko jedna osoba wygrywa. Tak więc mimo tego, że w trakcie meczu będziecie z kimś się porozumiewać i się teamować i tak czy siak końcowo będziecie musieli wyeliminować tą osobę, lecz sam fakt, że można prowadzić sojusze oraz można gadać z każdym graczem na wyspie, już daje temu trybowi coś, czego inne tryby gry nie mają. Z takich ważnych uwag musicie pamiętać, że w trybie tym musicie mieć włączony czat głosowy na wszyscy i będzie was wtedy słyszał każdy, wasze niki nie mogą być ukryte, to znaczy anonimowy tam nie działa i tryb ten jest tylko na dwa najbliższe weekendy, ten teraz, no i oczywiście ten następny. Tak więc są to takie, można powiedzieć, testy czatu zbliżeniowego, który nadchodzi do Fortnite'a w późniejszym czasie i może kiedyś zostanie on już na zawsze, ale to dopiero zobaczymy, a ja tak jak mówiłem wcześniej, dzisiaj przedwcześnie będę testował dla was ten tryb na live'ie. To jednak dopiero początek nowości, jakie zostały wprowadzone wraz z tą dzisiejszą wielką aktualizacją, a zaraz następne w kolejce są oczywiście darmowe nagrody dla graczy, a pierwsze, które poznaliśmy po tej aktualizacji, są z okazji eventu urodzinowego, który co najważniejsze już na dniach trafi właśnie do Fortnite'a. A więc tak, z rzeczy, które poznaliśmy po tej aktualizacji, to torty urodzinowe i w tym roku będą one wyglądały tak na wyspie. Tutaj macie dodatkowo kawałki tortów, które będą nas leczyły, a żeby to było mało, na wyspę wróciły prezenty i pistolety na flary. Dodatkowo do Fortnite'a trafią właśnie z tej okazji darmowe nagrody, które będą dla wszystkich graczy i w tym roku będą dokładnie trzy takie przedmioty, te widoczne tutaj na ekranie, i będziecie mogli je zdobyć za wykonanie konkretnej liczby zadań i szczegóły macie na ekranie. To jednak nie wszystkie darmowe nagrody, jakie pojawiły się wraz z tą dzisiejszą wielką aktualizacją, a zaraz kolejne jest darmowy ekran ładowania dla każdego gracza i jest to ten ekran tutaj i wystarczy, że zalogujecie się do gry i ten ekran tutaj otrzymacie za darmo do szafki. Kolejna nagroda, jaka trafiła do Fortnite'a po tej dzisiejszej aktualizacji, to co ciekawe darmowa parasolka, która jest z okazji wydania nowego trybu gry, czyli tego Delulu, a żeby ją zdobyć, wystarczy, że wygracie mecz w tym nowym trybie i pamiętajcie, że jest on tylko na ten weekend i ten następny. No i co też ciekawe widzowie, po tym dzisiejszym update'cie do Fortnite'a trafił też skin rankingowy, ten widoczny na moim ekranie w tle, i jest szansa, że skórka ta, tak samo jak te wcześniejsze rankingowe skiny, będzie dostępna za darmo dla wszystkich graczy za zadania, ale nie jest to jeszcze w 100% pewne. Ale poczekajcie jeszcze widzowie, ponieważ poza nagrodami, które już teraz będą dostępne w Fortnite, są też nagrody, o których dowiedzieliśmy się i wiemy, że nadchodzą do gry i przykładowo wiemy, kochani, że w najbliższym czasie gracze będą mogli za darmo zdobyć jednego zwierzaka i tak jest to info na temat funkcji zwierzaków.
Po tej dzisiejszej aktualizacji leakerzy zaczęli donosić nam, że funkcja zwierzaków jest już bliżej wydania niż kiedykolwiek wcześniej, a to oznacza, że już na dniach powinna ona trafić do Fortnite'a, a wraz z ich wydaniem gracze będą mogli zdobyć jednego zwierzaka za darmo do swojej szafki. Żeby to było mało, widzowie, do neta wyciekły nawet wszystkie nazwy zwierzaków, które nadchodzą do Fortnite'a i same nazwy macie widoczne w tym poście na moim ekranie w tle, więc jak sami widzicie, zwierzaki są już bliżej do wydania niż kiedykolwiek wcześniej, a kiedy dokładnie trafią, tego na obecny moment jeszcze nie wiemy. Prawdopodobnie trafią one przy okazji kolejnej wielkiej aktualizacji, bo dosłownie wszystko jest gotowe i wtedy też wraz z ich wydaniem do gry trafią zadania, w których każdy gracz będzie mógł zdobyć właśnie jednego zwierzaka za darmo do swojej szafki. Dodatkowo w trybie podstawowym pojawiły się jeszcze nowe skiny i przedmioty kosmetyczne i teraz w tle możecie je wszystkie zobaczyć i mamy tam właśnie w tym skina rankingowego, który może być za darmo oraz wiele innych ciekawych rzeczy. Z informacji, jakie podają nam leakerzy na Twitterze, możemy dodatkowo dowiedzieć się, że w plikach gry skrywa się jeszcze 7 ukrytych zestawów skinów, a to oznacza, że w ciągu kolejnych 2 tygodni do sklepu w grze trafi 7 skinów ze współprac, tak ze współpracy do kupienia dla graczy. Co też ciekawe, widzowie, w tym wszystkim po tej aktualizacji wyjątkowo pojawiło się sporo informacji na temat nadchodzących eventów i przykładowo już 27 września na wyspie rozdziału 6 odbędzie się pierwszy wielki event, a dzień wcześniej będzie event w OG trybie. Szczegóły na temat wszystkich nadchodzących eventów przedstawię wam już na tym jutrzejszym filmie na kanale, tak więc wyczekujcie, bo na wyspie jest już odliczanie do jednego eventu, a jak nie ma, to dopiero trafi, a poza tymi rzeczami mamy jeszcze ogrom innych wycieków w całym ich temacie. No i oczywiście pojawiły się nowe zadania i zostały naprawione problemy, a ja sam najbardziej się cieszę z wszystkich nagród, które pojawiły się po tym update'cie oraz z wycieków na nadchodzące eventy, które pojawią się w Fortnite. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat dzisiejszej wielkiej aktualizacji i jej nagród, a jeżeli chcecie jutro odcinek fabularny na temat zmian fabularnych po tym update'cie, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że już jutro na kanale pojawi się film o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo każdy z was dostanie serducho w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!